Dzień dobry, Roland Dubowski, Narodowy Front Polski. Szanowni Państwo, dzisiaj mamy takie zgromadzenie, pikietę w obronie dzieci, w obronie polskich dzieci szczególnie. A o co chodzi? Chodzi o demoralizację, deprawację, a więc staramy się praktycznie sprzeciwiać się tej deprawacji, przemocy LGBT, indoktrynacji i Szanowni Państwo, w związku z tym żądamy zakazu propagandy homoseksualnej, żądamy zakazu indoktrynacji LGBT i dzisiaj też tu w Warszawie, w stolicy Polski, przed Pałacem Prezydenckim uruchamiamy taką inicjatywę i zbieranie podpisów pod petycją związaną z tym żądaniem. A więc żądamy zakazu tej propagandy, stop przemocy LGBT i nie ma zgody, nie ma naszej zgody na indoktrynację homoseksualną, nie ma naszej zgody na indoktrynację LGBT, nawet za zgodą rodziców. Tak samo, Szanowni Państwo, jak nie ma zgody na pedofilię. I tu dodałbym oddzielnie, nawet za zgodą rodziców. I w wersji elektronicznej na razie nasza petycja funkcjonuje. To jest adres fc.fc.pl i tam już Państwo mogą pobrać formularz, jak również podpisać petycję elektronicznie. Szanowni Państwo, nie chcemy być obojętni, się przyglądać temu, co się dzieje już w naszej ojczyźnie, na co są narażone nasze dzieci, a również widząc to, co się dzieje w innych krajach, na przykład Europie Zachodniej, gdzie z jednej strony są lansowane właśnie, lansowana ta deprawacja w mediach szeroko pojętych, jak również jesteśmy otaczani przepisami, które wchodzą do szkół, do instytucji publicznych, po prostu w nasze życie. I chcemy się temu przeciwstawić. Nasza petycja jest adresowana do prezydenta RP, do klubu parlamentarnego PiS Właśnie do tych gremiów, instytucji, urzędników publicznych, które są kojarzone z obroną właśnie w tej materii naszych dzieci. Ale oczywiście apelujemy do wszystkich czynników politycznych, od lewa do prawa, ażeby uświadomić sobie, jakie zagrożenie nam grozi. Proszę Państwa, także zapraszamy na tę stronę internetową i oczywiście nie chcemy tu nikogo obrażać, też zebranych tutaj nas proszę o zachowanie zasad związanych z COVID-19 dzisiaj w Polsce, czyli pewna odległość. Troszeczkę tak, proszę, o właśnie, jeżeli nie, to maseczki, dziękuję. W wypowiedziach też proszę uszanować innych ze względu na narodowość, religię czy pochodzenie. Zanim jeszcze oddam głos, Szanowni Państwo, ale postaramy się łącze telefoniczne tutaj przedstawić z inicjatorem tej akcji, obrońcą właśnie życia, między innymi pod tym względem i naszych dzieci, panem Wojciechem Bardońskim z Narodowego Frontu Polskiego. To też poproszę tu o głos pana Tadeusza Jaworskiego, który jest dziennikarzem portalu Sumienia Narodu. Proszę bardzo.
Czołem Wielkiej Polsce. Chciałem nadmienić, że w swojej kampanii wyborczej zarówno Andrzej Duda, jak i PiS stanęli po stronie właśnie nie tylko nieszerzenia tej złowrogiej ideologii LGBT, ale także w obronie życia poczętego. W obronie życia poczętego. Życie poczęte to jest <clears throat> najważniejsza rzecz, bo ktoś, kto nie szanuje takiego życia i morduje dzieci nienarodzone, to jest gorszy niż faszysta, niż nazista. Naziści pierwsi promowali eugenikę, później robili to Sowieci i dzisiaj robi to tak zwany cywilizowany świat Zachodu. Także domagamy się od prezydenta Andrzeja Dudy, żeby taka ustawa weszła w życie. To są jego obietnice wyborcze. Domagamy się też od Prawa i Sprawiedliwości, który mieni się prawicą, żeby te wartości prawicowe w końcu Usankcjonowali te prawa i żeby te życie nienarodzone, tych dzieci nienarodzonych, żeby właśnie były chronione tym prawem. Tak samo jak chronionym prawem konstytucji jest rodzina, a rodzina się składa z kobiety, z mężczyzny i w takim związku tylko i wyłącznie mogą rodzić się dzieci. W związku z tym wszelkiego rodzaju deprawacje, jakimi nas karmią z zachodu, my mówimy nie takim deprawacjom. Czy połączyłeś się może już?
Bardzo dziękuję panu Dariuszowi. Jeszcze, szanowni Państwo, dodam, że to, co pan Dariusz powiedział, w kampanii prezydenckiej pan prezydent zaznaczył, że zajmie się tym, ażeby doprowadzić do zakazu indoktrynacji LGBT. Dlatego też liczymy, że to będzie zrealizowane. Teraz spróbujemy właśnie połączyć się z panem Wojciechem Bardońskim. Zaraz, momencik.
Już jestem, czy mnie słychać? Czy już można mówić? Dobrze, to dzień dobry Państwu. Nie jestem obecny, gdyż tam mam chwilową niedyspozycję, ale cieszę się, że mogę zabrać głos. Jesteśmy w takiej sytuacji, że trwa wojna cywilizacji. Wszyscy mieli nadzieję, że PiS jest po stronie cywilizacji życia, a okazało się, że są wątpliwości, że nie jest po stronie cywilizacji życia, raczej po stronie cywilizacji śmierci. Skąd to przypuszczenie? Od czasu, kiedy rządzi PiS, nasiliły się te marsze LGBT i tak dalej. I co najbardziej ostatnio zaskakujące, to to, że prezydent Duda zapowiedział, że będzie zapowiedział zakaz propagandy homoseksualnej, indoktrynacji LGBT nawet za zgodą rodziców, prawda? I to jest oburzające i zaskakujące, że wszystkie organizacje, tak jakby umówiły się, nie zgadzają się na indoktrynację LGBT bez zgody rodziców. Co to znaczy? Co to znaczy? Czy pedofilii należy zakazywać bez zgody rodziców?
Czy krzywdzenia zwierząt ktoś zakazuje bez zgody właściciela? Co znaczy ten dodatek bez zgody rodziców? Otóż obawiam się, że zgodnie z istniejącymi w internecie spiskowymi teoriami dziejów jest to pierwszy etap legalizacji właśnie tej ideologii LGBT. Że pierwszy etap to polega na wprowadzeniu jej oficjalnie, na początek za zgodą rodziców. W drugim etapie będzie już opcjonalnie i rodzice mogą jeszcze wypowiedzieć, zakazać, a w trzecim etapie już obligatoryjnie, tak jak matematyka jest obowiązkiem szkolnym, tak czy tak musi być nauczana. Także my nie zgadzamy się na jakąkolwiek indoktrynację LGBT. Postrzegamy to jako deprawację, czyli krzywdzenie dzieci. Nigdy w Polsce nie było przyzwolenia na krzywdzenie dzieci, nawet za zgodą rodziców. Tak jak nie ma zgody na pedofilię za zgodą rodziców, nie ma zgody na krzywdzenie zwierząt za zgodą właściciela i tak dalej, i tak dalej. Także musimy się temu przeciwstawić i już, to jest nasz ostatni dzwonek i zachęcam do podpisywania petycji i dzisiejsze spotkanie jest właśnie takie inicjujące to początek kampanii zbierania podpisów pod petycją. Treść petycji jest, że żądamy zakazu propagandy homoseksualnej i indoktrynacji LGBT w Polsce, nawet za zgodą rodziców. Dziękuję za głos.
Dziękujemy panu Wojciechowi Bardońskiemu z Narodowego Frontu Polskiego, który, szanowni państwo, jest inicjatorem tej akcji i zbierania podpisów i autorem petycji do pana prezydenta RP i do klubu parlamentarnego PiS, a w sumie no, do wszystkich czynników, które poczuwają się odpowiedzialne, politycznych urzędników w Polsce, które poczuwają się odpowiedzialne odpowiadać za nasze dzieci, za wychowanie naszych dzieci. I szanowni Państwo, strona internetowa fc.fc.pl, tam Państwo znajdą formularz i również wersja elektroniczna, można się podpisywać. To jest początek naszej akcji. 25 października będziemy chcieli, czyli no prawie za miesiąc, chcieli zrobić następną demonstrację uświadamiającą rodaków, Polaków, nasze społeczeństwo, że Następuje, ma miejsce deprawacja, indoktrynacja LGBT, indoktrynacja homoseksualna i nie jesteśmy obojętni na los naszych dzieci. Proszę Państwa, i tak jak już wspomnieliśmy, liczymy na to, że pan prezydent RP Rzeczypospolitej Polskiej dotrzyma tej obietnicy i zrealizuje zakaz tej indoktrynacji. Swojej obietnicy, tak. I jeszcze raz uświadamiam Państwu, że dużo się, mimo wszystko tak, dużo się mówi właśnie o tym zagrożeniu LGBT, o konwencji stambulskiej, tam kwestia gender, w ogóle rozbijania rodziny, mimo zupełnie jakby pewnych takich słów troski, że tak powiem, to przypominamy, że no żadna z tych opcji, które tutaj są jednak, chcą się troszczyć o to, nie wspomina o tym, czy też godzi się na to, że to jest za zgodą rodziców. Czyli tak jak już wspomniano, czy za zgodą rodziców możemy, no nie wiem, zgodzić się na pedofilię, dopuścić pedofilię, czy za zgodą opiekunów możemy też znęcać się nad zwierzętami. Czy tu zgoda wchodzi w grę? Czy też po prostu trzeba to zakazać? Proszę bardzo, pan Dariusz.
Jedno zdanie. Rodzic nie jest właścicielem dzieci. Tak samo matka nie jest właścicielem zarodka, który nosi w swoim brzuchu. O tym trzeba pamiętać. Wolność polega na tym, że traktujemy wszystkich ludzi równo, nawet tych nienarodzonych. Dzieci są ludźmi i mają takie same prawo, a mają nawet większe prawo, bo my jako dorośli, jako ludzie, jako rodzice powinniśmy dbać o to, żeby oni wzrastali w odpowiedniej moralności, żeby po prostu mogli żyć godnie, a nie żeby być deprawowani. Właśnie dlatego żądamy, żeby prezydent dotrzymał swoich obietnic wyborczych i żądamy od PiS-u, żeby w końcu zajęli się tą sprawą i ta ustawa, żeby weszła w najbliższym czasie, jak tylko jest to możliwe, do procedowania. Zakaz wszelkiej... Tu nie chodzi o jakieś Nam o to, żeby nas dobrze zrozumieli widzowie i tutaj nas obserwujący obywatele. Nie chodzi nam o dyskryminację kogokolwiek, ale tu chodzi o obronę tych najsłabszych, o dzieci, żeby ich nie deprawować.
Dziękuję, szanowni Państwo. A jednocześnie, jeżeli chodzi, analizując właśnie tę konwencję stambulską, widzimy, że w pewien sposób też odbierane jest słuszne prawo rodziców do wychowywania dzieci. Oczywiście, tak jak tu pan Dariusz, to jest tak, jak tu pan Dariusz powiedział, to jest obowiązek. Także tu musi być właściwa proporcja. Nie możemy jednocześnie zupełnie pozbawić rodziców prawa do wychowania, ale z drugiej strony dzieci, czyli młody, nowy człowiek, nie jest własnością w pełni i ma też swoje prawa od urodzenia, od poczęcia, można powiedzieć. Także to jest bardzo ważne i po to tu jesteśmy, ażeby nie dopuścić do tego, żebyśmy już leczyli chorą czy niewłaściwą sytuację. Zawsze taniej i rozsądniej jest zapobiegać, czyli profilaktyka jest wskazana, niż dopuścić do tego, co się dzieje w pewnych państwach, szczególnie zachodniej Europy, gdzie to posunęło się już do granic absurdu. Czy pani Małgorzata jakieś słówko? Pani Małgorzata Kamińska, proszę.
Przede wszystkim też narażamy swoje życie i zdrowie generalnie, w ogóle mówiąc o tym temacie, bo w Polsce jest bardzo niebezpiecznie. Naprawdę ludzie boją się zgłaszać, gdy środowiska LGBT atakują nasze środowiska. Piękny wykład jest w internecie, zachęcam Państwa do ściągnięcia i powielania i rozprzestrzeniania tego tematu na Centrum Edukacyjne, dawne Powiśle, dzisiaj Centrum Edukacyjne Polska. Jak bronić się przed tym niebezpiecznym zjawiskiem. Tak już wcześniej było wspomniane, pan Roland wspomniał, co się stało w innych krajach. Jesteśmy przeciwnikami tego, to jest po prostu tak drastyczne, że naprawdę róbmy coś, proszę Państwa. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, ja sądzę <clears throat> i nauka, antropologia o człowieku mówi, szczególnie jakby związana z naszą moralnością chrześcijańską, katolicką, że żądz czy instynktów takich niskich emocji nie trzeba rozbudzać, je raczej trzeba schładzać, a dzisiaj się rozbudza i one przeszkadzają we właściwym wzrastaniu człowieka, w tym, ażeby rozwijał się owocnie intelektualnie, czyli na pewno dzieciom w szkole będą przeszkadzać. I tych instynktów nie trzeba wywoływać.
Także i również wśród dorosłych jednak skupianie się tylko na emocjach, na pożądliwości to nie jest jednak moim zdaniem <laughs> właściwa droga. Inne zadanie jest człowieka. Szanowni Państwo, czy jeszcze ktoś tutaj z naszego grona chciałby zabrać głos? Jeżeli <clears throat> już nie widzę, w takim razie będziemy kończyć. Jeszcze raz Państwa kieruję na stronę internetową fc.fc.pl. Tam są formularze do wydrukowania, jak również wersja elektroniczna do podpisania. I zachęcam.